Po dokładnie 106 dniach udało mi się pobić mój rekord osobisty w przejściu Minecrafta na czas. Przy tym wbijając się do top 1 turnieju Glacial Race, który mogliście oglądać na żywo przez najbliższy tydzień. A w tym filmie pokażę wam, jak to wszystko wyglądało. No dobra, a więc zaczynając, respię się na takiej śmiesznej wysepce i od razu zaczynam sobie szukać Maplesa, którego bardzo szybko znajduję. Już poniżej 7 sekundy wkopuję się w miejsce, gdzie myślę, że on się znajduje. No i znajduję tego Maplesa. Jest tutaj całkiem przyjemny loot, ale nie najlepszy, ponieważ mam 4 diamenty, będę mógł skraftować kilof oraz łopatę i 5 żelaza na wiadro i zapalniczkę. Mam też złoto na złotą siekierę, no i ewentualnie jakiś złoty kilof, jeśli bym tego potrzebował. Niestety nie mam tutaj TNT, przez co nie mogę sobie zebrać dodatkowych bloków, ani dodatkowego drewna, które bym mógł użyć na Zero Cycle, a bloków, żeby po prostu szybciej się przemieszczać. Ale nie sprawia to wielkiego problemu. W ogóle skraftowałem tutaj złotą motykę, więc no to jest taki misplay. No, ale postanowiłem zagrać tego runa do końca pomimo tego błędu. Co jak widzicie właściwie się opłaciło. Craftuję sobie drzwi oraz łódkę. No i zaczynam szukać jakiejś lawapulki albo magma rawinki. W ogóle bardzo ciekawe tutaj są biomy. Jest mesa, są plainsy. No ciekawe połączenie biomów. No i tutaj zauważyłem, że jest takie fajne zejście w dół, więc postanowiłem tutaj wykopać flinta i wkopać się pod siebie, licząc na to, że znajdę jakąś lawę. No jak widzicie, flint RNG było naprawdę słabe. Mogłem to zaoszczędzić jakieś, myślę, że 30 sekund czy coś takiego, jakby po prostu szybciej mi ten flint wyleciał. No ale pomimo tego, już tutaj w minucie 50 staram się wejść do Netheru i znaleźć właściwie jakieś sensowne wejście do niego. Kopuję się tutaj. No i będę liczył, że znajdę jakąś lawapulkę, co się dzieje praktycznie od razu, ale przed tym muszę zabić jeszcze dwa zombiaki, które przeszkadzają mi wejść do tej lawapulki. Tutaj dobiłem tego ostatniego zombiaka kilofem, bo bałem się, że po prostu zrespię się w fratecy i będę musiał tą złotą siekierą zabijać blazy. A no jak wiecie, złota siekiera to nie wytrzyma za długo. No i zrobiłem sobie tutaj portal. No i wchodzę do Netheru właściwie 2:38, 2:39. No i liczę tutaj, że dostanę jakiś bastion. Od razu zapauzowałem grę, żeby poczekać na Spike'a. No i Spike jest dosyć szybki, nie jest jakiś świetnie szybki, ale jest szybki, więc wiem, że na pewno bastion jest blisko mnie. Od razu na PlayChacie zauważyłem, że nie ma też fratecy blisko mnie.
No ale nie zmienia to faktu, że postanowiłem zagrać to do końca, chociaż wejście do Netheru nie było jakieś świetne. Tutaj w ogóle prawie spadłem do lawy, śmiesznie by było, jakby ten run się tak skończył. Na Paycharcie pojawiła mi się forteca, a tak właściwie mob spawner, więc wiedziałem, że albo mam po prostu dwa bliskie bastiony, albo mam bastion, więc no ten run może być naprawdę szybki i zdawałem sobie z tego sprawę. Jak widzę, jest to bridge, czyli <laughs> najgorszy typ bastionu. Cały czas podczas tego turnieju Glacial dostajemy te bastiony, nie wiadomo czemu. Jest to już nawet taki mem. No ale pomimo tego oczywiście gram to, bo każdy bastion powinien być zagrany, nieważne jaki jest. No chyba że stable bez bloków złota. No i się tutaj wkopuję. Trochę się bałem, że pigliny mnie zaczną bić, na szczęście nie było tutaj żadnego z mieczem, więc mogłem na spokojnie iść po bloki złota. I tutaj tak właściwie zauważyłem, że ej, ja nie mam za dużo jedzenia, mam tylko 4 przepalone rybki właściwie i to tego jeszcze. Wiedziałem, że muszę też oszczędzać jakby HP, żeby nie musieć zmarnować tego jedzenia. Craftuję sobie tutaj złoty hełm. No i biegnę już w miejsce, gdzie będę tradować. Tutaj nawet spoko movement. No i buduję im mościk, żeby tutaj pigliny przybiegły i oczywiście brały złoto. Rzucam im tutaj. No i jest tu nawet ich spoko ilość, naprawdę fajnie tutaj przyszli. Zbieram sobie jakieś żelazo, jakieś strzały na ewentualny full bowa czy coś takiego. Wykopuję tutaj dodatkowego piglina. No tutaj dał mi dosyć dziwnego hita, znaczy rzucałem mu złoto, ale nie zmieniło to praktycznie nic. Wyrzucam jakiś syfeku. No i cofam się do triple chestów, w międzyczasie tracąc kolejny HP jak debil. Lecę, lecę, tu mam śmieszne przejście w sumie. Kopuję się pod triple chesty. No i jak widzicie, jest już piąta minuta. Nie jest to jakiś najlepszy czas, jakbym był w fortecy w tym czasie, to by było niesamowite. No i wracam po moje trade'y i wyliczam też tutaj fortecę. Patrzę, że jest ona naprawdę blisko, bo już na 10 chunkach ode mnie. Sprawdzam, czy jest to w tą stronę, bo wydawało mi się tak prawdopodobne. No i jest w tą stronę, więc tutaj jest naprawdę fajny pace, ponieważ poniżej 5, 6 minuty wychodzę już z bastionu i zamierzam iść do fortecy, którą stąd właśnie zauważam, cykam perełkę i czekam na 20 obsydianu, żeby móc wykonać double travel. Mam 17 tylko. W międzyczasie wyrzucam jakiś syf, wypijam sobie fire resistkę i wchodzę w trady. I okazuje się, że mam 20 obsydianu, więc jak najszybciej wychodzę, no i cykam do fortecy. Ustawiam render distance na 5.
Żeby dostawać jakieś dodatkowe straje. No i właściwie równo szósta minuta, jestem w fratecy. Na moim najlepszym pejcie już wyszłem z Netheru w tym czasie. Ale nie zmienia to faktu, że pod moje PB dalej mogę to grać i pod PB Turnieju też mogę to grać, ponieważ w tamtym momencie PB Turnieju to było 12:45. No i od razu mam double spawn. Ja znajduję sobie tutaj szkieleta. Postanawiam skraftować już sobie żelazną siekierę na później, żeby zabijać szybciej blazy, bo ta złota by mi w końcu padła, plus po prostu nie zadaje ona najwięcej damage'u. I tutaj zaczynam chodzić po fratecy między dwoma spawnerami, licząc na straje, co się właśnie dzieje. Naprawdę fajne tutaj straje podostawałem, nie dostawałem za dużo też wither szkieletów, więc ta frateca wyszła nawet ok. Zabijam sobie kolejnego blaze'a. Nie dropnął. Zabijam sobie kolejnego szkieleta i kolejnego blaze'a. No i ten już dropnął. Zmieniłem sobie znowu render distance na 5, żeby liczyć na ewentualne straje. Zabiłem te dwa blazy i nie dostałem z nich pałek. RNG tutaj nie było jakieś świetne z tymi blazami, nie było też złe, ale no mogło być zdecydowanie lepsze, przez co ten run mógłby być potencjalnym sub 10. No i buduję sobie portal do blinda, czekając na spawny. No i zabijam blaze'a. Dropnął mi pałkę. Zbieram sobie tutaj netherrack i właśnie tutaj się zastanawiałem, czy mam eksplozywy pod Zero Cycle. Zero Cycle to jest metoda, gdzie nie czeka się na pracza, jest ona bardziej ryzykowna, ale też jest o wiele szybsza, żeby zabić smoka. No i okazało się, że nie mam niestety przez to ten run. Wiedziałem, że ej, smok mi może nie spraczować i to będzie kolejny run typu wchodzę do endu, bo ja to szybko, ale nie dostaję pracza. No i zabijam sobie te blazy, dostaję pałki. Mam 6, zabijam jeszcze tego blaze'a, mam 7. No i wychodzę z Netheru 8 minuta, dokładnie to druga sekunda. Nie jest to jakieś świetne wyjście, już wiele razy miałem o wiele lepsze, nawet o minutę czy dwie, ale to, co się stanie za chwilę, to po prostu wykreowało mi, myślę, że całego runa, pomimo tego, że miałem 20 obsa. Liczę sobie pierwszy kąt, czyli używam kalkulatora, który mi liczy, jak daleko jest Stronghold i patrzę, ej, Stronghold jest potencjalnie 86 bloków ode mnie. Rozumiecie to? Jest to mniej niż 100 bloków oceanem. Jest to naprawdę niesamowity dystans. W tym momencie tutaj macham tak łapką, że ej, to jest naprawdę blisko. Tutaj się rozglądam, czy już go nie widzę. W międzyczasie idę na podane koordynaty, by zobaczyć, czy jest tutaj.
Rzucam perełkę. Rzuciłem też przez przypadek złą, ale nie był to jakiś misplay, bo i tak bym musiał się obić, żeby wejść do endu, żeby HG zrobić, więc nie był to misplay. Liczę sobie drugi kąt i w tym momencie jestem pewien na 100%, że Stronghold znajduje się ode mnie około 70 bloków, co jest niesamowitą odległością, jeśli chodzi o zwykłego blinda. Jest to mój rekord po prostu z blindowania jak najbliżej. W tym momencie upewniam się, jaki to jest chunk tutaj. I schodzę i ej, tutaj jest nawet exposed. 9 minuta, 12 sekunda, jestem w Strongholdzie i jeszcze mam 10 obsydianu, nie robiłem double travelu. I tutaj nie robiłem też preemptive'a, ponieważ preemptive szwankuje trochę na oceanie, przez co musiałem to nazwać tak. W tym momencie usłyszałem tutaj Silverfishe i chciałem się wkopać, a tam jakbym poszedł dalej był portal room, co sprawiłoby, że ten czas był jeszcze lepszy. Niestety no, straciłem na tym troszeczkę czasu i kręciłem się w kółko właściwie. Ale sprawdzam jeszcze tutaj te pokoje, sprawdzam tutaj, czy nie ma portal roomu, gdzieś nie widzę. Czy to nie jest przypadkiem portal room? Mówię, dobra, nie jest. Cofam się, jeszcze zobaczę tylko ten pokój. Patrzę w cave'ie, czy nie widzę tego roomu. Nie widzę. Mówię, dobra. Cofam się i pójdę tam, gdzie chciałem iść na samym początku. Patrzę. Ej, tutaj w ogóle nie ma przecież przejścia. No i dobra, mówię, okej, nie ma tam nic, idę prostą linię przed siebie. Jeśli nic nie będzie, to skipuję. No i jak widzicie, jest. Już tutaj troszeczkę ręce mi się zaczęły trząść. Robię hunger reset, zresetuję sobie swoje HP oraz głód. Łóżko, zabijam się. I podnoszę moje itemy. I tutaj poważny błąd. Zapomniałem wziąć łóżka, które użyłem, żeby się zresetować. I przez to po prostu musiałem zrobić four beda, czyli zabić smoka na 4 łóżka, co jest naprawdę ciężkie, tym bardziej pod takim stresem. Więc setupuję obsidian i liczę po prostu na szybkiego pracza. No i tutaj ja po prostu już z przyzwyczajenia sobie odbiegłem i piszę coś w stylu ZW. Ponieważ, jak już wiecie, dużo razy smok mi nie praczował, kiedy byłem w tej endzie, ale tutaj mam instant pracza i dopiero teraz się dowiaduję przed tym i już szybko cykam perełki na one cycle'a, jestem ze złej strony i nie udało mi się zabić smoka łóżkami, zostało mu dosyć dużo HP, już wszyscy myśleli, że nie uda mi się dobić smoka.
Trzecie łóżko jest dobre, czwarte i nie miałem piątego łóżka. Miałem chyba drewna.
Zapomniał chyba zebrać z
O nie.
Strongholda. Oby mu nie odleciał, bo
Nie da rady. Dał radę.
Udało się!
Wow!
Ale udało mi się dobić smoka i przejść grę w 11 minut i 47 sekund. No i to tyle. Dzięki, że oglądaliście. No i możecie wpadać na live z Glacial Race'a, gdzie na pewno padnie więcej takich rekordów. Pa, pa.